Witam i zapraszam na dzisiejszą prognozę pogody ASMO Solutions specjalnie dla kierowców. Zaczynamy od Bremen. W tych okolicach będzie bardzo słonecznie, a jak słońce, to i piasek. Mamy dla Was wywrotkę od ASMO Solutions za 2800 euro na rękę. Spróbujcie, bo warto. Za to w okolicach Bonn może delikatnie popadać, ale zawsze można się przesiąść na plandekę. Nawet w deszczu zarobimy 3000 euro na rękę. Pogoda sprzyja w okolicach Frankfurtu, Stuttgartu, Norymbergi i Lipska. Jako dodatkowy atut mamy tam oferty z bezpłatnym zakwaterowaniem, więc nie musicie szukać mieszkania. Jeśli nie lubicie upałów, zapraszamy na zimną chłodnię do Hamburga. Nie czekajcie aż do zimy, żeby się ochłodzić. ASMO Solutions ma tam dla Was 3100 euro na rękę. Z nami pogoda sprzyja wszystkim kierowcom. Zapraszam na kolejną prognozę już w przyszłym tygodniu. Trzymajcie rękę na pulsie, bo wkrótce znowu świetne informacje.